Mamy przyjemność gościć panią Sylwię Radecką, inicjatorkę gry edukacyjnej Staszic jest trzydziestolatkiem.
Witam serdecznie.
Na czym polega ta gra?
Gra polega na przejściu trzech etapów, mianowicie etap historia szkoły, szkoła oraz literatura. Nasi uczniowie grają przy wykorzystaniu aplikacji Actionbound, zatem jest to gra terenowa. Uczniowie wykorzystują jeden telefon na drużynę i muszą przejść określoną trasę, odpowiadając na pytania, ponieważ podpowiedzi albo odpowiedzi ukryte są na terenie całej szkoły.
Skąd narodził się pomysł na stworzenie takiej gry?
Pomysł wziął się z współpracy z naszą szkołą partnerską z Chorwacji w ramach programu Erasmus, gdzie taka aplikacja jest wykorzystywana w szkole podstawowej już bardzo długo. I dzięki dofinansowaniu unijnemu mogliśmy zakupić tą aplikację i wykorzystujemy ją teraz zarówno w szkole podstawowej numer dwa, jak i w czwartym L O.
Jak gra wpływa na poszerzanie wiedzy?
No, gra zdecydowanie wpływa na poszerzanie wiedzy, szczególnie klas pierwszych, które jeszcze o naszej szkole za dużo nie wiedzą. A natomiast pytania dotyczące literatury skupiają się głównie na lekturach, które jak wiadomo są konieczne, aby tą maturę dobrze zdać.
Czy uczniowie chętnie biorą udział w takich grach edukacyjnych?
Jak widać i słychać, bardzo chętnie. Jestem dzisiaj zaskoczona, że również starsi uczniowie podchodzą do tego z takim dużym zaangażowaniem. A wydaje mi się, że każdy z nas w głębi pozostaje dzieckiem, stąd też taki entuzjazm wobec tej gry. Mamy coraz więcej zgłoszeń, w zasadzie myślę, że dzisiaj około połowa, połowa szkoły zagra.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Dziękuję bardzo.